Hello, hello. Dzisiaj mamy dwudziesty szósty grudzień dwa tysiące dwudziestego piątego. Wiatr, ciemno. Jest godzina chyba dwunasta w południe. Chyba najjaśniejszy punkt. Trzeba troszeczkę spacer zrobić. Tu jest trochę zaciszniej. To jakiś nowy sklep, nawet nie wiedziałam. Świąteczne ozdoby. Imię i wioska świąteczna. Jarmark. Nieczynny teraz. Zobaczę, czy jest Fjordur otwarty. Wszystko pozamykane. Myślałam, że apteka otwarta. Yy, tylko pizzeria jest otwarta. A tak, to proszę. Ładne niebo się robi teraz. Ocean wzburzony. Zimno. I znowu w parku. Chodzę w kółko codziennie jak koń w kieracie. Park nad oceanem. Tu jest takie serce, ale nie ma mi kto zrobić zdjęcia. Ławeczka. Prawie nikogo na spacerze. Tam widzę, pan z dwoma psami wyszedł. Spokojniutko. Chyba wszyscy siedzą w domach albo odsypiają po imprezach. Jeszcze taka możliwość jest, żeby iść na basen, do hotpota, ale mi się wydaje, że tam będzie mnóstwo ludzi, tak samo na siłowni. Zwłaszcza, że ludzie mają wolne. Trzeba sobie chyba odpuścić dzisiaj. Albo to jest prawie cztery dni wolnego. Można sobie dłużej zrobić. Pewnie też większość ludzi wyjechała gdzieś albo do tych domków, albo za granicę.